Marek Witek, trener, koordynator sekcji zapaśniczej Klubu Sportowego Bieżanowianka. W naszej sekcji prowadzimy zajęcia z zapasów dla wszystkich praktycznie kategorii wiekowych, począwszy od czwartego roku życia, gdzie tam prowadzimy zajęcia takie ogólnorozwojowe z elementami rywalizacji. Jest tam bardzo dużo gimnastyki, jest tam bardzo dużo akrobatyki, takiej ogólnej sprawności ruchowej, poprzez dzieci w wieku 12-14 lat, gdzie uczymy się już elementów technicznych, a skończywszy na dorosłych. Jeśli chodzi o sekcję zapaśniczą, w tym momencie chodzi ponad 100 uczestników dzieci i młodzieży do naszego klubu. Jeśli chodzi o zapasy, jest to, można powiedzieć, najstarszy sport olimpijski na świecie. Jest to sport bardzo wszechstronny, bardzo ogólnorozwojowy. Dzięki zapasom rozwijane są w sposób zrównoważony wszystkie cechy motoryczne. Szybkość, zwinność, gibkość, wytrzymałość, siła, moc. Nie ma tutaj cechy motorycznej jakby wiodącej. Wszystko musi być na odpowiednim poziomie. Dlatego dzięki zapasom dzieci bardzo dobrze się rozwijają. No, w chwili obecnej możemy w naszej sekcji już poszczycić się, pochwalić się no, pewnymi sukcesami. Mamy wielu zawodników obiecujących, którzy już na każde turnieje, na które jeździmy, już przywożą regularnie medale, pierwsze, drugie, trzecie. Natomiast naszym najlepszym zawodnikiem w chwili obecnej jest Dominik Krawczyk, który jest w tym momencie na wypożyczeniu. Jest to w tym momencie członek kadry Polski seniorów. Jest to wielokrotny medalista Mistrzostw Polski, mistrz Polski we wszystkich kategoriach wiekowych. Co najważniejsze, był to uczestnik Mistrzostw Świata w kategorii kadetów, gdzie zajął piąte miejsce. Dodatkowo praktycznie od ponad roku na każdy turniej młodzików, na który jedziemy, zawsze przyjeżdżamy z jakimś pucharem za drugie, za trzecie, za pierwsze miejsce w klasyfikacji drużynowej. Także to jest no, taki nasz osobisty sukces wszystkich trenerów tutaj, którzy ćwiczą naszych młodych zawodników. Oprócz tych wszystkich treningów, aby rozpowszechniać w ogóle sport zapaśniczy, realizujemy również różnego rodzaju turnieje. Takim największym turniejem jest oczywiście turniej z bardzo długimi tradycjami. Jest to Memoriał imienia Władysława Bajorka, który realizowany jest zawsze w Krakowie. Ze względu na duże zainteresowanie też w ogóle zapasami w naszej dzielnicy, jak i w Krakowie, postanowiliśmy zorganizować tak zwaną Małopolską Ligę Zapaśniczą. To są 4 turnieje w ciągu roku, gdzie rywalizują w zasadzie w każdej kategorii wiekowej nasi zawodnicy. Formuła jest tak skonstruowana, że zarówno ci, którzy mają jakieś duże doświadczenie, mogą sprawnie rywalizować w tych zawodach, jak i takie czterolatki, które dopiero zaczynają, również mogą w bezpieczny sposób wziąć udział w tych zawodach. Realizujemy również programy ministerialne, tak zwane Zapasy Sportem Wszystkich Dzieci. Jest to program ministerialny pod egidą też Polskiego Związku Zapaśniczego. O co chodzi w tym programie? W ramach tego programu nasi licencjonowani trenerzy zapasów prowadzą zajęcia ogólnorozwojowe z elementami zapasów w niektórych szkołach podstawowych dzielnicy 12 dla uczniów właśnie tychże szkół. W imieniu Klubu Sportowego Bieżanowianka, wszystkich trenerów zapasów oraz swoim własnym chciałbym wszystkich zaprosić na treningi zapaśnicze, które realizujemy tutaj w Centrum Sportu na Bieżanowie. Drodzy rodzice, przyprowadźcie dziecko przynajmniej raz. Przyprowadzicie raz, a na pewno dziecko zostanie z nami na dłużej.